22 maja 2022 roku. Pszczoły i trzmiele fruwają, a my wiercimy studnię. W tym miejscu było jeziorko, dlatego jest dół. Niezasypany by się obsypywało przy wierceniu. Na poziomie około 2,5 metra jest już woda. 4 metry rury weszło. Ponad metr już jest poziom wody. Także woda jest dosyć płytko. Do podlewania powinno być dobrze. Drugi dzień akcji. Dwie rury dwumetrowe wbite. Dalej nie chce iść. Ale ćwiczymy. Woda jest. W tej chwili jest 1,70 m samej wody. Czyli na 2 metrach mamy już wodę. Trzeba się przebić teraz przez warstwę iłu. No, będziemy próbować. Na razie nie wiem, jak to zrobić. Także walczymy dalej. Taki szlam wydobyjemy. Także jest dobrze. Może będzie lepiej. No i tak wygląda ta robota. Ło, zassało. Zupa się zrobiła. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tuzin to w sam raz. Łaty. Ciężkie jak cholera, zupa sama. No.
Tuzin, teraz będzie mendel. Gęstwina jest. No i tak dalej. Ciężarek. Sznurek nasiąknie. Tu jest woda.
Się, panie, kolejka zrobiła w sklepie.
O! I woda jest na 2,10.
Jak 20?
2,10 poziom wody.
A było? Metr 70.
A było 1,70 m. Prawie koniec. Ale to jest prawie. Taki kiepski urobek. Zupa jest.
Dupa jest. Ale już coraz rzadsza.
Tylko że rura nie chce opadać.
Jak nie opada, jak opada. Dobra.